Drodzy uczestnicy i organizatorzy Szczytu Młodej Polonii w Kanadzie, Szanowni Państwo. Cieszę się, że drugi raz z rzędu współorganizują Państwo Szczyt Liderów Młodej Polonii w stolicy Kanady. Jest to cenne wydarzenie zarówno dla państwa społeczności, jak i obydwu naszych krajów. W ubiegłym roku wzięli w nim udział młodzi liderzy polonijni od Kolumbii Brytyjskiej po Quebec. Jestem przekonana, że w tym roku jest podobnie. Dziękuję wszystkim organizatorom i uczestnikom, w tym władzom i młodym liderom Kongresu Polonii Kanadyjskiej, Kanadyjsko-Polskiej Parlamentarnej Grupie Przyjaźni w Izbie Gmin i oczywiście Ambasadzie Rzeczypospolitej Polskiej w Ottawie. Spotkanie z Państwem jest dla mnie okazją, aby raz jeszcze podziękować za wspaniałe chwile spędzone wśród Polonii Kanadyjskiej w kwietniu tego roku, gdy razem z mężem składaliśmy wizytę w pięknym kraju klonowego liścia. Wszystkie spotkania w Vancouver i Edmonton, pełne życzliwości i dumy z polskich osiągnięć, zapadły mi głęboko w serce. Około milionowa społeczność polonijna odgrywa ważną rolę w życiu Kanady. Wymownie świadczy o tym na przykład obecność posłów polskiego pochodzenia, między innymi w kanadyjskim parlamencie, we władzach poszczególnych prowincji, w przestrzeni akademickiej czy w biznesie. Celem Państwa spotkania jest dalsze budowanie polonijnej obecności w tych sektorach. To bardzo ważne, między innymi dlatego, że Państwa skuteczność i aktywność będzie przez kolejne dekady gwarantowała wysoką jakość w stosunkach Kanady z Polską. Szanowni Państwo, cieszę się, że w programie szczytu są obchody Święta Wojska Polskiego. Przypada ono piętnastego sierpnia na pamiątkę naszego wielkiego zwycięstwa nad sowieckimi agresorami w Bitwie Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Obroniliśmy wówczas dopiero co odzyskaną niepodległą Polskę i ocaliliśmy demokrację Europy Zachodniej przed zalewem komunistycznego totalitaryzmu. Wiktoria Warszawska jest dla nas, Polaków, powodem do wielkiej dumy. Chlubimy się także triumfem w równie ważnej bitwie nad Niemnem z września tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, która ostatecznie przesądziła o naszym zwycięstwie w całej wojnie z bolszewikami. Warto te fakty utrwalać w świadomości współczesnych pokoleń, tym bardziej, że żyjemy w znowu niespokojnych czasach, gdy ponownie doświadczamy zagrożenia ze wschodu. Ogromne znaczenie dla naszego wspólnego bezpieczeństwa ma Pakt Północnoatlantycki, łączący w sojuszniczym gronie Polskę i Kanadę. Zawsze będziemy z wdzięcznością pamiętać, że Kanada była pierwszym państwem członkowskim NATO, które ratyfikowało przyjęcie Polski do sojuszu. Wiele pięknych wątków z naszej przeszłości świadczy o polsko-kanadyjskiej solidarności i braterstwie broni. Dzisiaj Polacy i Kanadyjczycy ramię w ramię strzegą bezpieczeństwa wschodniej flanki NATO, między innymi na Łotwie. Myślę, że rosnąca siła polskiej armii i znaczenie naszego kraju w Sojuszu Północnoatlantyckim są przyjmowane z satysfakcją i dumą wśród młodej Polonii kanadyjskiej. Drodzy młodzi liderzy, następowanie po sobie kolejnych pokoleń, przekazywanie i rozwijanie zgromadzonego dorobku jest procesem naturalnym, ale stanowi też swego rodzaju sztukę. Jako Polka z ogromną satysfakcją odbieram wszystkie sukcesy kanadyjskiej Polonii, a jednocześnie cieszę się, że wyrasta tak utalentowana, pełna entuzjazmu generacja następców.
Doceniam, że stawiają Państwo dzisiaj wnikliwe pytania, jakie atuty i powinności niesie polska tożsamość i co to znaczy być Kanadyjczykiem polskiego pochodzenia. Dziękuję, że duma z polskości jest dla Państwa inspiracją do działania. Rozumiem, że zmienia się świat, zmieniają Polska i Kanada, a w związku z tym potrzeba również nowych form aktywności, także w życiu społeczności polonijnej. Znakomitą drogą jest takie rozwijanie swoich indywidualnych czy rodzinnych aspiracji i dokonań, aby umacniały one jednocześnie renomę i pozycję całej wspólnoty polonijnej w społeczeństwie Kanady. Oprócz pielęgnowania narodowego dziedzictwa, mowy, kultury, tradycji, oprócz dbałości o międzypolonijne więzi, ważne jest także konsekwentne budowanie wizerunku Polaków jako ludzi sukcesu zawodowego, naukowego, artystycznego, biznesowego czy politycznego. To wspaniale, że młodzi polscy liderzy o to zabiegają i przekonująco to udowadniają. Państwa potencjałem są również spektakularne osiągnięcia współczesnej Polski, które trzeba wytrwale promować. Gratuluję kanadyjskiej Polonii wszystkich osiągnięć. Życzę Państwu owocnych obrad i wielu dalszych dokonań. Zachęcam także do możliwie częstych wizyt nad Wisłą.